W ostatnim odcinku YouTube'owej telenoweli.
Ty przechodzisz samego siebie, Natan, nie? Jesteś zniszczony do szpiku kości i nie masz prawa moralizować nikogo. Jesteś obrzydliwym kłamcą. Mieszkając pod jednym dachem z Sylwestrem Wardęgą, kolaborowałem z jego wrogami. Zrobiłem to tylko po to, żeby chronić swoją własną dupę.
Dlaczego likowałeś wszystko, co ciekawe, co mówiłem ci po prostu też jakby w takiej tajemnicy? No.
Gdyż czuję się przez siebie totalnie zdradzony.
Oczekuj nagrania głosowego.
Masz prawie 20 tysięcy osób, którym możesz to puścić teraz. Zrób to. Proszę cię.
Ale dlaczego mam skorzystać z tego streama? Nie nie
Bo jesteś pizdą i nic nie masz, rozumiesz?
To wygląda, jakby on się pogrążał bardzo na tym streamie.
Dziwnie to wygląda. No może dziwnie to wygląda, tak, ale ja chcę tak robić. Chcę taki być, bo taki jestem, kurwa, rozumiesz? Zostawcie mnie, kurwa, wszyscy w spokoju i zostawcie mnie z widzami, kurwa.
Kolejny odcinek serialu zaczynamy od poniedziałkowego poranka, który poprzedzony był zdarzeniami przytoczonymi we wstępie. Na początku dni dość nieudolnie doszło do małej twitterowej wojenki, którą zapoczątkował nieznany w afrykowym uniwersum, ale znany z YouTube'a Dawid Kosiński, prowadzący kanał o technologii, który ni stąd, ni z owąd nazwał Boxdela typem ćpem oraz zwrócił się do niego z prośbą, aby zniknął z internetu i przestał normalizować branie twardych narkotyków. Co ciekawe, Baron postanowił odpowiedzieć na te przytyki humorystycznie pisząc: przecież to właśnie ty sprzedajesz mi temat, więc sklej p***ę, Bobik. Następnie Kosiński odpowiedział: trzyma po wczoraj czy od rana jedzie, na co Boxdel nie bezpośrednio, ale wytknął nadwagę swojemu medialnemu oponentowi, wstawiając jego zdjęcie oraz proponując mu rozpisanie programu treningowego, a nawet wspólną aktywność fizyczną. Po zdjęciu zdiagnozował on także u niego występowanie insulinooporności i co ciekawe, sam Kosiński w odpowiedzi potwierdził, że rzeczywiście boryka się z tym schorzeniem. Do kolejnych wojaży na X-ie doszło po południu, kiedy to Wardęga wyróżnił kilka zdarzeń z dnia poprzedniego, wartych napiętnowania oraz dokładniejszego przemyślenia. Pierwszym z nich było potwierdzenie przez Boxdela w jego materiale, że oferowali mu się różni ludzie, którzy chcieli uciszyć Konopskiego lub Wardęgę, po czym przyznał, że rzeczywiście ktoś miał podjechać do Mikołaja z nim w cudzysłowie porozmawiać. Sylwek wyznał, że na szczęście w tamtym okresie chwilę po rozmowie Boxdela z cytując smutnymi panami, dostał on cynk od zaufanej osoby i ostrzegł Konopskiego przed zagrożeniem, lecz ten zbytnio się tym nie przejął, twierdząc, że Michał nie byłby do tego zdolny. Informację tę niejako potwierdził zresztą sam zainteresowany, a więc Konop, który w komentarzu pod tweetem napisał: rzeczywiście nie sądziłem, że to może być prawda, jednak bardzo uważałem i byłem ostrożny. Widocznie Boxdel jest niebezpiecznym typem zdolnym do wszystkiego, by ratować dupsko. W całej tej próbie wywarcia wpływu na Konopskiego kluczową rolę odegrał także Nitrozyniak, który zatrzymał ludzi mających się do niego przejechać, o czym poinformował zresztą sam Boxdel w przypisku w swoim materiale. Sergiusz potwierdził te doniesienia i na live'ie opowiedział, jak wyglądała z grubsza cała sytuacja. Według relacji w okolicach dni, w których Wardęga opublikował pierwszy materiał poświęcony Że do Sergiusza zgłosiła się pewna bliżej nieokreślona osoba, która wypytywała Konopskiego, twierdząc, że pomówił on jakiegoś znanego aktora w swoim materiale, w związku z czym ktoś chciał się do niego przejechać i porozmawiać, a raczej najpewniej w jakiś sposób uciszyć. Z racji, iż Sergiusz jest na bieżąco z materiałami Mikołaja i nie słyszał o żadnej jego dramie z aktorem, sprawa zaczęła mu się wydawać podejrzana, w związku z czym opowiedział o tej sytuacji pewnej osobie, która wraz z nim rozwikłała całą zagadkę i okazało się, że to właśnie Michał miał stać za próbą napuszczenia kogoś na Konopskiego.
No jak widać Boxdel, nie wiem, czy w kolaboracji z kimś, czy nie, wpadli na taki śmieszny pomysł, że po co mają się z jakiegoś filmu k***a tłumaczyć, jak mogą, ja nie wiem, czego chcieli pobić, czy zastraszyć, kurwa, czy jakiś kark by wyszedł i powiedział, ty słuchaj Konopski, kurwa, oddawaj komputer. Tego nie wiem. Tak zwana perswazja miała zostać chyba zastosowana.
Następnie Sergiusz wytłumaczył, jak naprawdę wygląda sytuacja z Konopem osobie, która o niego wypytywała, zaznaczając, że nie robi on nikomu nic złego oraz nikogo nie pomawia, tylko chce nagłośnić niechlubne występki youtuberów, którzy właśnie chcą go uciszyć. Informacje te zostały przekazane osobom w cudzysłowie z góry i finalnie dzięki temu udało się uniknąć potencjalnych prób uciszenia, zastraszenia czy innych aktów perswazji. Głos w związku z nowymi doniesieniami o nasyłaniu ludzi na Konopskiego postanowił zabrać także sam Boxdel, który w jednym z nowych odcinków poświęconym ostatnim wydarzeniom z nim związanych, a w szczególności Wardędze, nieco sprostował narrację krążącą wokół tej sytuacji, zaznaczając, że on nie złożył żadnego zlecenia na Konopskiego i nikomu nie chciał zrobić krzywdy, a osoby, które mu się oferowały, miały z własnej inicjatywy chcieć załatwić tę sprawę i dopiero później ewentualnie domagać się z tego tytułu jakichś profitów.
Model biznesowy tych ludzi był taki, że oni najpierw chcieli to załatwić, a później się odezwać po siano. Oni w kuluarach sami starali się to ogarnąć i robili to na własną rękę. A potem, jakby im się udało z tobą albo z Konopskim i mieliby z wami już kontakt, to mogliby wtedy sobie tym pohandlować po prostu pomiędzy mną a nimi. Ja nic nie akceptowałem, k***a. I tak jak napisałeś, oferowali się, a nie, że dostawali zlecenia. Nigdy wam, k***a, nie zrobiłem krzywdy i nie chciałem tego.
Sylwek oglądał przytoczony fragment wypowiedzi Boxdela na live'ie i nie do końca kupił jego tłumaczenia.
Aha, czyli oni sami chcieli i później chcieli ci przynieść, rozumiem, Konopskiego i załatwiliśmy. A czy on nie gadał wczoraj inaczej, że miał chore pomysły, ale na szczęście nie zostały zrealizowane, bo Nitro wkroczył do akcji. No przecież nawet Nitro gadał, że gadał z tymi ludźmi. No teraz się będzie bronił, że ci ludzie sami pojechali. No nie dowiemy się prawdy, nie? Ja tam Boxdelowi wierzę. Może i sami pojechali do tego Konopa.
Boxdel w dalszej części swojego odcinka, kiedy to na głos przewidywał przyszłe ruchy swoich medialnych oponentów, a więc Konopa oraz Wardęgi, zdecydował się wyciągnąć na światło dzienne bardzo mocną informację i zdradził, że osobami, które chciały mu w cudzysłowie pomóc w trakcie pandery, byli także zaprzyjaźnieni z nim prywatnie ochroniarze z Federacji Fame, w kontekście której także powiedział kilka nieznanych dotąd smaczków i dowiedzieliśmy się przede wszystkim, że są pewne zawirowania, jeśli chodzi o wypłatę gaży Wardędze za ostatnią walkę z Fabijańskim, za którą oficjalnie dostał 1,5 miliona złotych.
Wardęga jako pies Konopskiego swojego jedynego ziomka będzie przytakiwał na każde słowo swojego pana. Później powie o tym, że ludzie, którzy chcieli mi pomóc, to ochroniarze z Fame, którzy byli moimi przyjaciółmi.
Chłopaki, którzy chcieli mi pomóc. Będzie chciał powiązać tę sprawę z Fame i będzie mówił, że federacja jest zła i tak dalej. Będzie mówił o tym, że była ostatnio rozmowa z Fame, bo zależy mu na uwolnieniu się. Później powie, że Rafał, prezes Fame, chciał zapłacić mu w ratach 1,5 miliona złotych za walkę. Chciał dać mu pół miliona na początku, żeby spłacić wszystkie podatki i tak dalej, a później milion złotych rozłożyć w ratach po 100 tysięcy miesięcznie. 1,5 miliona złotych za twoją dyskwalifikację w walce z tym idiotą Fabiańskim. W każdym razie Rafał nie chciał, żeby Wardęga nagrywał i cisnął Fame, bo też ma już dość tego wszystkiego i ma nerwicę. Dlatego chciał ci to rozłożyć na raty.
Wardęga w reakcji na szczere wyznanie Boxdela dotyczące ochroniarzy z Fame sarkastycznie stwierdził, że w organizacji musi być teraz wesoło, po czym przyznał, że pewni ludzie, o których mówił Boxdel, mieli wówczas odwiedzić także jego i w obawie o własne bezpieczeństwo zgłosił to w odpowiednie miejsce.
O tym, kto tam mnie miał odwiedzić, no to ja tam poinformowałem odpowiednie osoby o tym, nie? Wiesz, ja też się obawiam, no ja jestem człowiekiem i Monika się bardzo obawia, więc dlatego ja poszedłem i powiedziałem tym osobom, które się zajmują takimi sprawami.
Chwilę później Druid zaprzeczył niektórym informacjom dotyczącym szczegółów ich ustaleń z federacją, po czym przyznał, że chciałby mieć zgodę na ujawnienie całej prawdy. Ponadto dodał, że rozwiązywał już tę sprawę z prawnikami, co być może tłumaczy jego spotkania ze Sławomirem Mentzenem.
Chciał dać mu pół miliona na początku, żeby spłacić wszystkie podatki i tak dalej, a później milion złotych rozłożyć w ratach po 100 tysięcy miesięcznie.
Nie, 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 tu już jest troszeczkę nieprawdy. Dobrze wiesz, Boxdel, co powiedział Rafał. Ja wiem i głęboko wierzę, że nie będziecie kłamać, albo na przykład pozwolicie mi pokazać, jaka była prawda. I dobrze wiemy, jak zareagowaliście po tym, jak wam sam zwróciłem uwagę, że chłopaki trochę się pogrążyliście i wtedy błyskawicznie zmieniliście narrację i powiedzieliście, że już się mam nie obawiać i że dostanę za walkę normalnie, nie? Ja właśnie czekałem, no bo tutaj już z prawnikami to przecież było rozwiązywane.
Co więcej, Sylwek niejako kwitując zaistniałą sytuację w kontekście Federacji Fame, przyznał, że wydaje mu się, iż mają oni obecnie spore kłopoty, choć Boxdel w jego opinii nie chce źle dla organizacji.
Wydaje mi się, że mają spore kłopoty. Natomiast Boxdel nie chce dla nich źle, bo nie powiedział całej prawdy, jeśli chodzi o te rzeczy.
Dodatkowo Sylwester, chcąc niejako odegrać się za to, że Boxdel oficjalnie potwierdził wielkość jego gaży za walkę z Fabijańskim, zdradził, że Michał otrzymał ofertę w wysokości 1,5 miliona złotych na walkę z Najmanem, którą spokojnie mógł wynegocjować nawet do dwóch i rozważał ją bardzo poważnie. Na kolejne odbicie piłeczki nie musieliśmy długo czekać, jako że Boxdel opublikował kolejny materiał już we wtorkowe popołudnie, na którym m.in. wytknął, że Sylwester teraz piętnuje sytuację z ofertą pomocy złożoną przez ochroniarzy Fame, podczas gdy, jak sam przyznał, wiedział już o niej wcześniej i nie miał z tym problemu, ponieważ wówczas na horyzoncie była opcja współtworzenia Goatsów. Michał stwierdził, że takie postępowanie jest objawem interesowności oraz tego, że stawia własne korzyści ponad moralność.
Wardęga, powiedziałeś na live'ie, że wiedziałeś o ochroniarzach z Fame i o tym, że oferowali pomoc. Ale z racji, że wtedy była opcja współtworzenia razem ze mną Goatsów, to ci to nie przeszkadzało.
Ba, nawet zbijałeś z nimi piątki po tym wszystkim na ostatniej gali Fame 20. Teraz natomiast wrzucasz sobie o tym tweety, bo temat jest chodliwy, a my już razem nie działamy. Między innymi to pokazuje, że dla korzyści jesteś w stanie olewać moralność.
Kolejny temat poruszony w twicie Wardęgi, który później stał się jednym z głównych wątków całego dnia i wzbudził wiele emocji oraz był obiektem sporu, dotyczył Wojtka Goli i jego relacji z Boxdelem. Druid w poście podsumowującym poprzedni dzień napisał: we wczorajszej rozmowie pojawia się również wątek Wojtka Goli, mimo że chłopaki od kilku lat prowadzą wspólne biznesy i deklarowali przyjaźń, to Boxdel namawiał mnie, bym powiedział koniecznie też coś na Wojtka. Jaki był w tym cel? Ciężko znaleźć logiczne wyjaśnienie. Przypomniał mi się jednak jeden utwór WWO. Zacytowany urywek utworu sugerował, że Michał, który ma obecnie mocno osłabioną pozycję w sieci, zamiast skupić się na odbudowaniu własnego wizerunku, próbuje podkopać pozycję Wojtka Goli. Do tego fragmentu Boxdel najpierw odniósł się na Twitterze, pisząc, że Sylwek również nie jest do końca szczery z ludźmi, a swój wpis podkręcający atmosferę pewnie robi na prośbę Goli, którego pomimo że ostatnio ostro mu podpadł, traktuje ulgowo w związku z tym, że musi z nim współpracować, aby projekt Goats przetrwał. Dodał, że celowo robią teraz z niego kozła ofiarnego, ponieważ pasuje to do narracji Sylwka, a swój wpis zakończył słowami: zostaw mnie już w spokoju, chłopie, bo mnie wkurzasz. Michał w odpowiedzi na jeden z komentarzy dodał, że projekt Goats musi być kontynuowany, ponieważ dom został wynajęty na 2 lata. Dla kontekstu dalszej części odcinka warto przypomnieć, że Wojtek w ostatnim czasie podpadł zarówno Boxdelowi, jak i Wardędze. Powodem spiny z tym pierwszym było to, że Gola jeszcze przed eskalacją dramy, kiedy to pokłócili się z Michałem o kwestię ocenzurowania jednej z jego wypowiedzi na odcinku Goatsów, miał przypadkowo spotkać się z Dubielem i pod wpływem emocji wygadał się, że Boxdel ma dostarczać jakieś brudy na Marcina Wardędze. Ta informacja bardzo rozwścieczyła Dubiela, który chciał się za to odegrać i zaatakować Barona w filmie, który wówczas realizował jedynie wspólnie z Nitro, lecz jak wiemy, doszło do roszady i Michał po wyjaśnieniu tej sprawy dołączył do ich obozu. Boxdel w filmie, w którym wyjaśniał i opowiadał o tej dramie ze swojej perspektywy, przyznał, że puszczenie przysłowiowej pary z ust przez Golę miało kluczowy wpływ na dalsze losy dramy i znacznie przyczyniło się do tego, że dołączył on do spisku przeciwko Sylwkowi. Z kolei o powodach, przez które to Sylwester bardzo zawiódł się na Wojtku, dowiedzieliśmy się dopiero na poniedziałkowym live'ie, co było niejako odpowiedzią na największy zarzut Boxdela, jakoby był on stronniczy i krył drugiego z włodarzy. Według relacji Gola bardzo podpadł Wardędze tym, że niedawno, kiedy był wyjaśniany temat konfrontacji rozpary z Wardęgą na face to face i panowie dochodzili do prawdy w sprawie negocjacji zarzuconego Sylwkowi handlowania Pandorą, Wojtek nie powiedział, jak było, twierdząc, że był wówczas zamyślony i nie pamięta, podczas gdy Boxdel potrafił szczerze powiedzieć, jak widział tę sytuację. Na tej samej transmisji Sylwester zobrazował bardziej także rolę Wojtka w całej dramie oraz jego perspektywę sytuacji z Dubielem, pokazując za zgodą nawet prywatne wiadomości, które mu wysłał i w których opisywał swoją wersję zdarzeń oraz wyrażał swoją opinię.
Hej Sylwek, nie przekazywałem żadnych informacji dla Dubiela.
Nie mam z nim żadnego kontaktu, poza przypadkowym spotkaniem w Witkacu i późniejszym telefonie tego samego dnia wieczorem. I szczerze żałuję, że w ogóle z nim rozmawiałem. Dobrej nocy. Na Boga, Sylwek, jestem jednym z nielicznych gości, którym możesz ufać. Siedziało mi to w głowie i kiedyś ci powiem, jak to wyglądało, że w ogóle z nim rozmawiałem. I tutaj tak, nie rozmawialiśmy o tobie, tylko o Michale. Jednak pośrednio wyszło jak wyszło. Ja chcę już się od tego odciąć. Mam dość. Michałowi już za grosz nie ufam i nigdy nie zaufam. Ja nie chcę do tego wracać. To nie miało być przeciwko tobie. Dubiel podszedł mnie, wziął na litość i chciałem go ostrzec przed Michałem. Nienawidzę go i nie chcę znać. Wykorzystał moją słabość. Nie pomyślałem i to moja wina. Michał później kazał mi przysiąc, że nie powiem tego tobie, bo chciałem ci o tym powiedzieć, bo to jedna rzecz, jaka mnie strasznie gryzła i jaka pośrednio uderzała w ciebie, po czym sam tobie to powiedział. Obrzydliwe. Dubiel do mnie dzwonił co tydzień, żeby się spotkać, odmawiałem i ucinałem rozmowy. Jak tylko mnie podszedł, to przestał się odzywać. Tak wygląda właśnie ten świat, Sylwek. Żygam tym.
Chwilę później na live'ie telefonicznie połączył się sam Wojtek, który wbrew narracji Sylwestra jakoby w powietrzu wisiała gruba spina pomiędzy włodarzami, a Boxdel miał przygotowywać na niego jakieś mocne materiały, postanowił okazać empatię, a jego wypowiedzi były bardzo pacyfistyczne. Gola m.in. oznajmił, że nie zamierza wojować z Boxdelem i wyraził nadzieję, że uda mu się wyjść na prostą.
Ja nie jestem przeciwko Michałowi. Ja uważam, że życzę mu dobrze. Chcę, żeby to wszystko się skończyło, żeby Michałowi się udało to wszystko wyprostować. Jeżeli Michał uzna, że chce mnie w jakiś sposób pogrążać. Michał jest moim wspólnikiem od tylu lat, ja nie chcę go pogrążać.
Zgoła inne podejście zaprezentował z kolei sam Buxton, który w reakcji na przytoczone przed chwilą prywatne wiadomości Goli do Sylwestra napisał na Twitterze: haha, Gola plastusiu, Sylwkowi piszesz jedno, a mi mówisz co innego. Jak ty w ogóle mogłeś moralizować moje krzywe ruchy, samemu będąc krzywusem? Zapierdol więcej mów motywacyjnych ludziom z Invelo Energy, jak być dobrym cool guyem. Post ten spotkał się z niezrozumieniem ze strony Goli, który po raz kolejny zatelefonował do Sylwestra na live, informując, że Michał wiedział o sytuacjach przedstawionych w konwersacji i o tym, że go przeprosił, w związku z czym nie wie, o co ma pretensje.
To z Dubielem to była jedna akcja. Chcieliśmy wyjaśnić, przeprosiłem cię. Mówiłem Michałowi, że cię przeprosiłem. Więc o co Michał ma pretensje, bo nie rozumiem.
Ponad godzinę później Boxdel odpalił live'a na aferkach, którego jednym z tematów przewodnich był właśnie Gola. Michał rozwinął swoją myśl, przyznając, że bardzo zawiódł się na swoim wspólniku i jest na niego zły przede wszystkim ze względu na to, że gra na tak zwane dwa fronty i chce dobrze żyć zarówno z nim, jak i Wardęgą, ponieważ w obu przypadkach łączą go biznesy. W związku z tym regularnie już od czasów Pandory miało dochodzić do sytuacji, w których to Wojtek prywatnie mówi do Boxdela pokrzepiające dla niego rzeczy, trzyma jego stronę, a nawet nadaje na Sylwka, podczas gdy w towarzystwie samego Wardęgi zmienia swoją narrację.
Swoje też powiedziałeś na Sylwestra i w trakcie Pandory też mówiłeś na niego, kurwa. A później się odcinałeś i statementy robiłeś swoje. Chujem jesteś dla mnie. I chłopaki swoim też to, kurwa, mogą potwierdzić. Teraz będziesz ciągnął Wardędze tylko i wyłącznie dlatego, bo macie wspólny projekt i nie chcesz, żeby spił wam się kanał z wyrobionym algorytmem, kurwa, ambasada i to, co zbudowaliście. W takiej aferze potrafiłeś po prostu też dla własnego bezpieczeństwa lizać dupę Wardędze. Mi mówiłeś co innego, bo mi było przykro, ale jak już spotykaliśmy się na przykład u Wardęgi,
W ambasadzie to było takie coś, że no nie, Sylwek, wiesz, no Sylwek też dobrze zrobił, nie?
Michał nie ukrywał, że ma także pretensje o przytaczaną już sytuację z Dubielem, któremu Wojtek się wygadał, przez co drama potoczyła się w niekorzystny dla niego sposób. Co ciekawe, Gola próbował się dobić do Michała i z nim porozmawiać, jednak ten za każdym razem go zbywał, stanowczo informując, że nie ma ochoty wchodzić z nim w jakąkolwiek polemikę. W związku z tym Wojtek po raz kolejny zatelefonował do Sylwestra i wyraźnie przejęty słowami wspólnika dał do zrozumienia, że nie rozumie jego zachowania i nie wie, z jakiego powodu wciąga on go w to wszystko i zrzuca na niego cały hejt, ponieważ nie ma sobie nic do zarzucenia, jeśli chodzi o ich relacje.
Coś się takiego wydarzyło, że nagle tak bardzo się na mnie uwziąłeś i nagle tak bardzo chcesz na mnie zrzucić cały hejt. Wspierałem cię, rozmawiałem z tobą, stary, żaliłeś mi się, pomagałem, gdy była ciężka sytuacja kilka dni temu i nagle twoja narracja się zmieniła całkowicie. Dlaczego mnie w to wszystko wciągasz, Michał? Jako mój wspólnik, mój przyjaciel, któremu nie zrobiłem krzywdy.
Na kolejną serię zarzutów skierowanych przeciwko Wojtkowi nie musieliśmy długo czekać, jako że Boxdel w opublikowanym dzień później, trzecim już z kolei materiale mającym na celu obnażyć jego medialnych oponentów, postanowił znowu poświęcić mu kilka linijek. Michał poszerzył swoją listę wyrzutów oraz oskarżeń m.in. o to, że Wojtek nie powiedział Sylwestrowi o szykowanym na niego filmie przez Nitrozyniaka, pomimo że wiedział o nim wcześniej, co w pewnym sensie ma podważać szczerość oraz rangę ich relacji. Dodatkowo niektóre zachowania Wojtka mają być podyktowane strachem przed Sylwestrem i jego potencjalnymi ruchami mogącymi mu zaszkodzić.
Żeby się nie narazić, wolałeś swojego przyjaciela Wardęgę zostawić w nieświadomości tego, że wiesz, kto na niego knuje. Sam gadałeś, że Sylwek ryje ci beret tym, że może coś nagrać na Fame. Za każdym razem, gdy Sylwester te swoje manipulacje względem mnie czy ciebie stosował, to jak gadamy razem, to mówisz, że to psychol i że jest to dla ciebie dziwne, że jesteś tym zmęczony. Róbcie razem gołców pionki.
Następnie Boxdel zarzucił, że Gola kłamał w prywatnych wiadomościach pokazanych na streamie i wcale nie kazał mu przysięgać, że nie powie Sylwestrowi o tym, że wygadał się Dubielowi, iż Michał dostarczał na niego brudy, ponieważ było to dla niego obojętne.
Ja nie miałem pretensji o to, że Wardęga pokazał te rozmowy na transmisji. Tylko mam problem, że nie mówisz tam prawdy, Plastusiu.
Nie zabrakło także zarzutów związanych z Federacją Fame. Boxdel na podstawie wypowiedzi Wojtka z wywiadów oraz jego przemówień motywacyjnych ocenił, że mocno przecenia on swoją rolę w federacji i przypisuje sobie rzeczy, których nie robi. Dodał, że kreuje się on na wielkiego bossa Fame, podczas gdy zdarza mu się nie znać podstawowych informacji o danej gali, a także mało angażować się m.in. w programy.
Często się pytasz o termin gali. Miesiąc po tym, jak go załatwiliśmy. Ty coś robiłeś z komunikacją kiedykolwiek, przy brandingu, przy identyfikacji. Ty nie jesteś zaangażowany w Fame tak, jak pokazujesz to na tej mowie motywacyjnej. Wykorzystałeś Fame, żeby zrobić z siebie jakiegoś super kreatywnego bossa Fame'u. Ale każdy Fame, każdy pracownik potwierdzi to, że ty się tylko zjawiasz na programik z telefonem w ręku i jedziesz do domu potem. Nie wciskaj ludziom kitu. I nie pozwolę na to, żebyś przypisywał sobie rzeczy, których nie robisz. I uważam, że i Krzysztof, i Rafał zrozumieją mnie tutaj.
Wygląda jednak na to, że wspomniani Krzysztof oraz Rafał niezbyt chcą angażować się w tę dramę, a przynajmniej na to wskazuje komentarz samej Federacji Fame, który wysłała do branżowych mediów następujący komunikat. Zespół Fame jest skupiony wyłącznie na przygotowaniach do gali Fame 21, która już 18 maja odbędzie się w Gliwicach. Niebawem rozpoczynamy cykl promocyjny i mamy dla naszych fanów kilka niespodzianek. Nie ingerujemy w działalność zawodników oraz współpracowników, która nie dotyczy naszej federacji. Z kolei bardzo mocno zaingerować w działalność swoich dwóch kolejnych medialnych oponentów postanowił Boxdel, który wytoczył przeciwko Wardędze i Konopskiemu największe jak do tej pory działa. Michał w swoich dwóch ostatnich odcinkach zdaje się być definicją cytatu: najgroźniejszym człowiekiem jest ten, który wszystko stracił i już nie ma nic do stracenia, a największe pokłady złości oraz żalu skierował właśnie na Mikołaja oraz Sylwestra, piętnując oraz wytykając ich wzbudzające kontrowersje ruchy. Pierwszy i stosunkowo najmniej poważny zarzut dotyczył rzekomego krycia i wstrzymywania się przed opublikowaniem zapowiadanego przez Konopa filmu obnażającego K-Dropa. Dla przypomnienia, kiedy to wspomniana strona została zablokowana przez ministerstwo i uznana za nielegalny hazard, Mikołaj napisał tweeta, w którym zapowiedział powstanie filmu na ten temat, który do tej pory nie został opublikowany. Powodem tego według narracji Boxdela jest fakt, że właściciel agencji marketingowej, w której jest Konopski, jest jego bardzo dobrym kolegą oraz ma wyłączność na oferty K-Dropa, a inni twórcy z tej samej stajni reklamują legalny odpowiednik tej strony, w związku z czym Mikołaj miał zrezygnować z publikacji z powodu tzw. kolesiostwa oraz strachu przed tym, że będzie dostawał mniej ofert współprac.
Kryjesz Kidrop. Nie tworzysz materiału na temat Kidropa, bo prawdopodobnie robisz to ze strachu, że nie będziesz miał Didi, bo agencja obsługująca twoje współprace reklamowe obsługuje również Kidropa.
Kolejne działa, które wytoczył Boxdel, były już dużo grubsze i dotyczyły w zasadzie obu panów. Co prawda nie były one specjalnie odkrywcze i większość osób śledząca internet już wcześniej o nich słyszała, jednak kontekst, w jakich przedstawił je Michał oraz ich interpretacja przez pryzmat ostatniej afery Gate może dać nieco do myślenia i zmienić perspektywę. Mianowicie Boxdel odkopał niechlubnego pranka Wardęgi sprzed lat, a więc tak zwanego Boobsmana, który chodził po mieście i pod pretekstem badań łapał kobiety za piersi, a samo pytanie zadane w tytule odcinka, a więc czy Wardęga molestował kobiety dla korzyści majątkowych, jasno wskazuje na to, jaki był główny zarzut. Michał wytknął w szczególności jedną ze scen, podczas której Wardęga znienacka chciał dotknąć w miejsce intymne dziewczyny, która jak się później okazało miała wówczas 16 lat.
Abracadabra, puf.
Okej.
Chciałem się tylko złapać za pierś, tak się przestraszyłaś, że nawet nie dałem rady.
Dobra, okej, już, pa. Pa, pa.
Boxdel napiętnował to zachowanie patrząc przez pryzmat zeszłorocznej afery oraz porównał ze swoim występkiem, który został mu w niej wyciągnięty. Przede wszystkim porównał on skalę przewinień oraz okres, w którym do nich dochodziło, zaznaczając, że on był 19-latkiem, który pisał głupoty do młodych dziewczyn, podczas gdy Sylwek był już dojrzałym 25-letnim gościem, który, cytując, prawie molestował 16-letnią dziewczynę. Mimo to Sylwester jest obecnie stawiany na piedestał, ponieważ ludzie o tym zapomnieli. Co więcej, Michał stwierdził, że Sylwester nie weryfikował w żaden sposób wieku kobiet, do których podchodził, a nawet nie blurował im twarzy, czym narażał je na upokorzenie, ponieważ był zaślepiony wizją zdobycia zasięgów oraz korzyści finansowych, co miało być głównym czynnikiem, przez który zdecydował się robić takie rzeczy. Boxdel ocenił także, że biorąc pod uwagę przewinienia niektórych innych osób, które także zostały podpięte pod Pandorę, Wardęga również powinien znaleźć się w tym materiale, co jest jednocześnie zarzutem dla Konopskiego, który miał przymknąć na tę sytuację oko. Co więcej, Baron wysnuł teorię, że Sylwester celowo zaangażował się w Pandorę właśnie, żeby zabezpieczyć się przed ewentualnym przedstawieniem go jako jednego z jej antybohaterów.
Odpowiedz, dlaczego takiego zwyrola jak ty nie dałeś do materiału o Gate? To też są rzeczy karygodne, które podbijają praktycznie pod to samo, za co k***a gnębiłeś ludzi. Konopski, potrafiłeś rozjebać Palasajda, ale swojego psa Wardęgę ochroniłeś przed obnażeniem w materiale, który został obejrzany przez 12 milionów osób. Potrafiłeś wrzucać tam takie pierdoły jak Nitro, który niby coś wiedział, ale Wardęgę, który prawie zmacał 16-latkę już nie? Jesteście obaj obrzydliwi. Dlatego wjebałeś mu się na materiał i urobiłeś młodego, żeby cię czasem nie wrzucał. Bo nie rozumiem po prostu, że badając całą internetową przeszłość w materiale Gate, było miejsce na jakieś pierdoły o Palasajdzie, a nie było k***a slota na takie zachowanie. Nie potrafię tego zrozumieć, k***a. Uważam, że argument, że ona miała 16 lat, a ta miała no prawie 15 i dzieliło jej rok różnicy, bo ta pisała z kimś, a ten prawie ją zmacał, to jest k***a ta sama szufladka. Powiedzcie mi, że nie.
Włodarz Fejmu wytknął także swego rodzaju sprzeczność w postępowaniu Sylwestra, który podczas zeszłorocznej afery twierdził, że nagłaśnia niechlubne występki youtuberów, ponieważ ofiarom brakuje przebicia i sprawę trzeba nagłośnić, po czym okazuje się, że według Boxdela w podobnej sytuacji była wspomniana już 16-latka, która chciała rozprawić się z Sylwkiem na sali sądowej, lecz także zabrakło jej siły przebicia. Niejako wywołany do tablicy Wardęga odniósł się do zarzutów Michała tego samego wieczoru za pośrednictwem Insta Stories. Sylwester przede wszystkim przeprosił za swoje niechlubne czyny w odcinku z Bubsmanem, zaznaczając, że robił to już wielokrotnie i pomimo, że minęło wiele lat, to dalej jest mu za to wstyd.
Przepraszałem za ten film wielokrotnie, ale dalej się go wstydzę i jeszcze raz przepraszam. I dziękuję Bogom starym i nowym, że jakoś tak pokierowali, że tą dziewczynę, którą pokazałeś, złapałem za nadgarstek.
Sylwester wyraził także zdziwienie tym, że Boxdel zdecydował się użyć tego zarzutu, ponieważ przez lata mu to nie przeszkadzało, a nawet około miesiąc temu dyskutowali oni o przytoczonej scenie z 16-latką i wówczas Michał twierdził, że użycie jej w filmie Nitra mającym go pogrążyć byłoby głupotą, a sam zdecydował się teraz to wykorzystać. Nie obyło się także bez odbicia piłeczki i choć rzecz, którą wytknął Sylwester, była dużo mniej poważna, to też dająca do myślenia. Mianowicie standardowo zarzucił on Michałowi kłamstwo, twierdząc, że wbrew temu, co mówił na odcinku, posiada on kilkanaście osób, które mają za zadanie bronić go w sieci i tworzyć w komentarzach korzystną dla niego narrację.
A tak naprawdę on ma kilkanaście osób, które mają po kilkanaście, kilkadziesiąt kont i piszą jakieś komentarze i łapkują sobie nawzajem. Dzięki temu on manipuluje całkowicie komentarzami pod jakimiś tam tweetami.
Wiesz, nie chcę też tak dużo mówić, nie? Powiem ci tak dla sprostowania, że z Boxdelem się znam dobrze, wiesz, o co chodzi?
Moi drodzy, my z Boxdelem nigdy nie wygramy. On zawsze będzie miał komentarze, które mają setki polubień, bo on potrafi o to zadbać, on ma budżety i on ma ludzi.
Michał krótko skwitował odpowiedź Wardęgi, pisząc: Wardęga, więcej żalu. Trzeba przyznać, że materiał Boxdela nieco zmienił podział sił, jeśli chodzi o poparcie i o ile wcześniej bardzo znikoma ilość widzów popierała Michała, o tyle teraz po jego materiale pojawiły się komentarze, że trafnie podsumował on Wardęgę i wytknął pewne nieścisłości w jego postępowaniu. Sama odpowiedź Sylwestra także została odebrana dość średnio i użytkownicy Twittera przede wszystkim wytykali, że Boxdel jak i Dubiel, podobnie jak on, także przepraszali. Z drugiej strony trzeba jednak mieć na uwadze słowa Sylwestra dotyczące ingerowania w sekcję komentarzy Boxdela oraz jego ludzi i brać je z pewnym dystansem.
Sylwestrze, to była najbardziej gówno odpowiedź, jaką widziałem z twojej strony. Nie dowiedziałem się niczego na żadne zadane przeze mnie pytanie. Odpowiedziałeś szczątkowo i zaatakowałeś mnie w formie obrony, no bo jak wiadomo, najlepszą obroną jest atak.
W Czechach doszło do tragicznej pomyłki i usunięto ciążę niewłaściwej kobiecie. Aktywiści ponownie oblali pomnik warszawskiej Syrenki, a w ukraińskiej komisji wojskowej doszło do zaskakującej afery obyczajowej. Nagrania z tych i wielu innych zdarzeń, które w ostatnim czasie wstrząsnęły internetem, zobaczycie na nowym zaprzyjaźnionym kanale Viral News Polska. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj. Zapraszam.